Siemano! Witamy z drugiego dnia. Mój świat się jeszcze nie załadował, bo musiałem zrobić rekonekta. U, tabliczka mi skoczyła. Sypialnia. Down. O. Podpisz łóżka.
No, to moje po prawej.
Mojej prawej czy ściany prawej?
No, po tej, gdzie jest więcej dirta.
Aha, dobra, to moje po lewej. To daj tabliczkę. Masz jeszcze jedną?
Nie mam. Już koniec drewna.
Dobra. Dobra, potem, potem. Po, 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 podpisujemy.
No to Damian, ja lecę.
Czekaj, siekierę muszę sobie zrobić i lecimy obydwie drewno zbierać.
Ty, weź mi też yy, siekierę zrób.
Kamienną?
Yy, może być.
Okej. Jak chcesz.
Bo chyba w ostatnim odcinku widziałem, jakby się las tam gdzieś podpalił. Nie wiadomo po co.
No ja gdzieś widziałem, a ja drew...
I jak.
Myślałem, że... Znaczy... Wydawało mi się, wydawało mi się, że gdzieś węgiel widziałem na wierzchu, ale...
Cóż. Z widy.
Gdzie ty jesteś?
Tutaj jestem. Tu. Ej, wró, tutaj jestem.
To...
Odwróć się, odwróć się.
O, tu! Jezu! Myślałem, że to Herobrine. Masz. Łap siekierę.
No dobra, lecim rąbać drzewa.
Mam nadzieję, że cię nie zabiłem tą siekierą, jak rzucałem.
Nie.
Ja lecę tutaj na naszą górę trochę zrąbać drzewa. Drewna.
Ej, no ja przecież rąbię.
Ja też trochę wyrąbię. Mi też jest potrzebne drewno, nie?
No dobra. Może w tym czasie znajdę jakiegoś wilka?
Może. <clears throat> Bo wcześniej znalazłeś chyba, nie? Poprzedniego dnia coś mówiłeś, że wilka znalazłeś.
Tak, mówiłem, ale kości, kości nie miałem i się kończył filmik i...
No a jak po nocy rano wyszedłeś wcześniej, zanim zaczęliśmy nagrywać, na chwilę wyszedłeś, to znalazłeś sześć kości przed całym domkiem.
Nie... Tak.
A wil...
Słuchaj, mam...
A jest tam ten wilk, co...
Słuchaj.
no... Co go zabudowałeś?
Nie.
Aj, szkoda. Dobra.
Pewnie creeper. Mam sadzonkę białą.
Spoko, ja mam tą zwykłą, dwie takie zwykłe mam.
Murzyńską.
Nie, jaką murzyńską?
Nieważne.
Zwykła to jest zwykła, murzyńska to jest ta z ciemnego drewna, ta z zimowego drewna.
A, no tak.
Trochę drewienka nam potrzebne. I zaraz lecę po jeszcze po węgiel, bo, bo węgla też nie mamy.
No. To ty lepiej idź już tego węgla szukać, a ja będę kąpał.
Kąpał?
Kopał. Przepra Przepraszam, przejęzyczyłem się.
<laughs> Będziesz kąpał psy, których nie ma. Jezu!
Co się stało?
Nic, bo laga złapałem, myślałem, że... i słyszałem zombiaka, myślałem, że to zombiak mnie atakuje.
Hm.
Jo, słyszałem, nie?
Swojego brata?
Spadaj. On jest jak ten, jak creeper.
Nigdy nie wiadomo, kiedy wybuchnie.
Tak. Dobra, czekaj, gdzie ten węgiel widziałem? Lecz do jakiejś drugiej góry. Jak się zgubię, to nie będziesz szukał.
Hm.
Ktokolwiek widział, ktokolwiek wie. Gdzieś mnie takim listem poszukiwał. O! Trawiasty cave. <laughs> Świnki! Wezmę sobie trochę mięcha, bo nie mam nic życia prawie. Mam malutko. Chodź tu, świnio!
Szkoda, że krzemienia nie, nie masz i żelaza. Byśmy już od razu podpalili.
By było upieczone, nie? O, dwa mięska mam, dobra.
No.
Mniamci, mniamci. I mniamci, mniamci. Trochę sobie doładowałem. Padłeś? Powstań. Mięso. Mamusiu, boję się. Cave'a znalazłem jakiegoś, ale się boję w nim się... O Jezu, creeper! Nie! Uciekam z tego cave'a. Nie mam miecza, tu creeper za mną leci. Creeperze, sio!
Czekaj.
Sio, creeperze.
Czekaj.
Nie wyjdziesz! Huh. Dobra, nie wyjdzie. Nie wchodzę więc do cave'ów. <laughs> Nie pali się nigdzie raz, co ty za pierdoły jakieś gadasz.
No już ci mówię, ile mam już drewna.
I pewnie...
czterdzieści osiem zwykłego i... I chyba dwadzieścia...
O, jakiś lak, lak, lak. Dobra, jest okej. Kurna! Jezu, ile sadzonek. O, białe, białe się przydadzą. Do białego drewna jest zawsze mniej.
I ładniejsze.
Au, łyżka. O, tu coś widzę. Węglu, bądź tu.
Mam białą sadzonkę.
Ja mam trzy białe sadzonki. Po tobie. Zostawiłeś.
Hm. Ja tego nie zbieram. Ty zbieraj sobie.
No trochę się posadzi tam gdzieś. Urna! O, węgiel! <laughs> Na naszej górze jest węgiel, ja tyle szukałem. Dobrze, że jest południe dopiero. Ja tyle szukałem węgla, na naszej górze, na samym szczycie prawie jest węgiel.
Ma, mam jeszcze mięsko. I druga świnka.
Jestem ślepy. W swoich let's playach nie widziałem w pierwszym chyba siekiery, którą miałem w ekwipunku.
Ale szczerze mówiąc, chyba ta seria będzie ciekawsza od moich let's playów.
Lol.
Bo będzie jakaś taka bardziej, że tak powiem, rozrywkowa.
Mhm.
Zawsze w dwójkę raźniej, nie?
Mhm.
Jeżeli chcecie też obejrzeć takie podobne odcinki do naszych, to takie same, właściwie, no podobne, z tego samego gatunku, nagrywa Junior J R. Link znajdziecie w opisie. Nie, w adnotacji. Znajdziecie tutaj odnośnik. Tam występuje Zahaczaj, znany z YouTube'a. Ona siekierą rozwalam ten, siekierą. Oni robią też takie filmiki. Ich seria nazywa się... Czekaj, jak ona się nazywała? Yy, dziennik... Dziennik, dziennik... Yy... O, tak właśnie, dzięki.
Survivalu.
Dziennik Survivalu, naprawdę fajnie to robią. Szczególnie kącik Juliana. Nie będę wam tutaj już spoilerował. Dowiecie się...
Król Julian.
Właśnie. O Jezu. Już mi klatkuje strasznie. Przez to, przez tego frapsa.
Najbardziej lubię te kąciki. Najlepsze są.
Dobra, cicho, nie spoileruj tutaj. Ludzie sami obejrzą, sami się dowiedzą. Ja idę trochę tam wykopać, powiększyć naszą kryjówkę.
Kop, kop. A mi siekiera się skończyła.
Uuu, to sobie zrób.
Masz, masz może cobblestone'a?
Mam. Mam też siekierę, chcesz? To chodź tu pod kryjówkę, ja ci rzucę.
Nie bądź sześcian, daj cobblestone'a.
<laughs> Dziś rzucę siekierę, gdzie ty jesteś?
No już idę.
Tutaj stań na dole naszej góry, pod, naszy, pod wejściem do kryjówki, ja ci rzucę siekierę. O.
Jupika jej.
Uwaga, rzucam. Fu, leci siekiera. Za tobą.
Siekiera leci, trzeba dmuchać.
Trzeba było łapać za ostrze.
Tak.
Hmm.
Assassin.
Ja jestem asasinem.
No.
Powiększam trochę naszą kryjówkę.
Re-
Skasuję tabliczkę sypialni.
Requiescat, patrzcie.
Przeniosę sypialnię trochę dalej. Powiększam trochę naszą kryjówkę, tak o kilka kratek.
A mi weź tam łazienkę.
<laughs> Na łazienkę. Żeby się umyć wieczorem, co nie?
Bo mi nie chce się, bo nie chce się załatwiać pod krza- za krzaczkiem.
Pomijając fakt, że w Minecrafcie nie ma krzaczków. A powin...
To za drzewkiem.
powinny być w Minecrafcie krzaczki. Do nota trzeba napisać na Twitterze.
To też.
Tak samo jak dzisiaj na wsi o sarenkach dyskutowaliśmy, że sarnę wprowadził.
Point.
Albo węże.
I torby z tego, żeby można było.
No, torby z węży.
I większy ekwipunek na przykład.
No, dzięki temu. Fajne, no nie wiem. Napiszcie swoje pomysły, co by Notch mógł wprowadzić. Napiszemy jakąś taką petycję do niego.
O, jeszcze jedną kratkę dalej.
Skarb. No, już ci mówię, że mam sześćdziesiąt cztery czarnego.
Zwykłego, nie czarnego tam.
Zwykłego, no.
Czarne to jest to sosna, te choinki.
Dla mnie to... No tak.
Murzyńskie drewno. Zobacz, jak tam słonko.
E, słonko już, dobrze.
Ty, wungiel znalazłem u nas w chacie.
<laughs>
Cześć, tyle wungla szukałem, a tutaj jest wungiel.
Kończ i powynoś to.
Dwa wungla. O nie, jeszcze więcej.
Więcej?
Jeszcze. Oj. Kiślak.
A ja zdążę...
Twoje łóżko muszę rozwalić, czekaj.
Ej, no co jest?
Bo tu wungiel jest.
To bierz wungiel.
No to twoje łóżko. Wungiel nie. Wungiel. O, jeszcze tu. O, i jeszcze tu. Kuba, mamy mnóstwo wungla.
Już mamy... To dobrze.
W naszym domu był.
Ja, my już mamy chesta i
Czekaj, zalepimy dziurkę. Mam sześćdziesiąt cztery kobla.
mamy już skrzyneczkę.
Oj tam, tak owalimy.
Wrzucam do niego, jak to, glinę, którą znalazłem.
No, wrzuć tam. Ha, ty śpisz na tym, na pieńku. Ty będziesz siedział. <laughs> Co ty na to?
Ha, haha, bardzo śmieszne.
Ty się opierasz o pieniek, ja śpię w łóżeczku. O kurna, Kuba, noc się robi. Czyli ko- trzeba kończyć dzień drugi.
No dobra.
Stawiam ci łóżeczko.
Kończymy.
Podpisuję, że to jest sypialnia. Dla jaj, jak już mamy tabliczkę.
No i trzeba będzie to oświetlić.
Już oświetlone.
Dobra.
Okej, kładziemy się spać.
No.
Dzisiaj wrzucę te dwa odcinki i będzie git. Okej, Kuba? Jutro nakręcimy kolejne, bo jest dwudziesta pierwsza, nie chce mi się już grać trochę.
No, dobra.
To kładziemy się spać, a wam mówimy nara.
Dobra, dobra. Do widzenia.
I zasnąłem.